Pająk i muchy. Pająk na stare lata był ślepy i głuchy. Nie mogąc tedy złapać ani jednej muchy, z rogu swej pajęczyny obwieścił orędzie, że zmienił się i odtąd much zjadać nie będzie, że pragnąłby swe życie wypełnić czymś wzniosłym i zająć się, jak inni, uczciwym rzemiosłem, a więc po prostu szewstwem. Zaś na dowód skruchy postanowił za darmo obuć wszystkie muchy. Niech śmiało przybywają i młode, i stare, a on szewskim zwyczajem zdejmie każdej miarę. Muchy, słysząc o takiej poprawie pająka, przyleciały i jęły pchać się do ogonka. Podstawiają więc nóżki i wesoło brzęczą, a pająk je okręca swą nitką pajęczą. Niby mierzy dokładnie, gdzie kolano, gdzie pięta, a tymczasem wciąż mocniej głupie muchy pęta. Muchy patrzą i widzą, że wpadły w pułapkę. Pająk zaś, który dawno miał już na nie chrapkę, pogłaskał się po brzuchu i zjadł obiad suty. Odtąd mówi się u nas uszyć komuś buty.